Witam Was na moim kanale i dzisiaj zebrałem Was tutaj po to, aby pokazać Wam, jakie szczęście dzisiaj będzie mi dopisywać, co ja dzisiaj trafię i czy cokolwiek dobrego trafię w, z niebieskich shardów. Jak widzicie, portal już się świeci. Od ośmiu minut mamy podwójne szanse na trafienie Lego albo Epika. Sprawdzę jeszcze tylko, czy już turniej jest aktywny, żeby nie zmarnować. Nie jest aktywny. Ile? dwa i pół tysiąca na drugie fragmenty. pięć i pół, żeby zdobyć dwie książki. Ja myślę, że nie powinno być z tym problemu, bo tym razem udało mi się zebrać rekordowo dużo shardów. Tu szanse też są. No i mamy sto pięćdziesiąt pięć shardów. No to zaczynamy. Dobra, pierwsza dziesiątka. O, coś tu wolno idzie. Ktoś dobry. Nie, nic ciekawego. Excruciator. Champion, ale ona nie jest warta zachodu. Okej, same niebieskie. O, coś się trafiło. Nawet dwa i trzy nawet. No, Rektor, Drath i Steel Skull, dobre, dobre piki. Aina nie testowałem jej, ale podobno bardzo mocno uderza i przydaje się na y, Unkillable. Zobaczmy teraz. Ogryn Jailer to jest jeden z najmocniejszych ataków w grze na pojedynczego czempiona. Ale my chcemy złoto. Husk. Fajny czempion, ma y, atak max oparty na max H P i do tego stun, ma pięćdziesiąt procent szans na A O E. I co tutaj jest? Crimson Helm, jakiś średniak i na koniec Warden. Nic dobrego. Okej. Fane, świetna do Unkillable. Apothecary, świetny. Jedna z lepszych rarek w grze.
O, źle to wygląda. A czasami się tak zdarza, że są same niebieskie. Ale ja czekam na moje pierwsze złoto. Seneschal, no, jakiś taki średniak przydaje się trochę na Faction Wars i tyle. I kto? Pitiless One, Tarshon. Jedziemy dalej. Miscreated Monster ostatnio był w moim filmie z epikami, których najczęściej używam. Siege Hulk. Siege Hulk jest fajnym czempionem. Fajnie, że go trafiłem, bo go nie mam. Zużyłem go do fuzji. Uderza mocno, tu ma obniża turn meter. Tu zwiększa, to, to jest bardzo fajny ruch, bo jednocześnie zwiększa atak naszych czempionów i obniża defense przeciwnika. No i co to ma na koniec jeszcze? Wrzuca increase crit rate, crit damage na siebie na dwie tury, potem atakuje jednego i potem ma szansę na wrzucenie decrease speed. Naprawdę fajny czempion. To jest ktoś, kogo nie mam. Jotun mocno uderza i to tyle. Armina fajny czempion, ma decrease defense na A O E plus stun. Ale gdzie jest mój pierwszy Lego? Bloodfeather. No jej najlepsze użycie to fuzja Razina. Hotatsu. Hotatsu jest fajny, o ile go nie pomyliłem, to jest dobry na Clan Bossie. Sprawdźmy. Leech, Decrease Attack i tutaj Increase Defense, Continuous Heal. I tu usuwa losowy debuff na początku każdej tury. Szkoda, że nie może usunąć stun. Ale generalnie jest to przyzwoity czempion na Clan Bossa. Hmm. O, jest kto? Black Knight. No. No nie, duplikat. Na jeden ma Provoke, tu ma Continuous Heal i Increase Defense. To, co jest fajne, to jest bardzo krótki cooldown, dwie tury po wyksiążkowaniu. I tu atakuje wszystkich i obrażenia rosną yy, w miarę jak on traci H P. No był pierwszy Lego, ale jakoś mnie to nie, nie ruszyło.
Liczymy na więcej, zdecydowanie na więcej. Już koniec? O bo... No. Nawet nie wiem, kiedy zleciało. To sto pięćdziesiąt. I tylko jeden Black Knight. Jak widać, moje szczęście absolutnie się nie poprawiło od, od ostatnich, od dwa tygodnie temu, co było, kiedy były wojny. No naprawdę liczyłem na coś zdecydowanie ciekawszego stylu shardów. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, kiedy to zleciało. No i na koniec Epic Chani, ale już ją mam. O, trafiłem kogoś nowego. Kto tu jest nowy? Hotatsu. Oto jest nowy Hotatsu, jest yy, jeszcze ktoś? A, jeszcze Blood Mask, no ale tu się nie będziemy przejmować. No i Siege Hulk, którego nie miałem, bo użyłem fuzji. Także generalnie nie jest to dobry początek piąteczku. Są dwie książki, są fragmenty. No i tyle. Zobaczmy, ile tych fragmentów już się nazbierało. sześćdziesiąt pięć. No okej, to teraz czas na drugie konto. Więc jestem na moim drugim koncie. Tu mamy sto czterdzieści dwa shardy. I mam nadzieję, że tutaj szczęście będzie dużo lepsze, bo inaczej to będzie smutny piątek. Okej, na razie, o, jest Epic Erines. Średni Poisoner. Tyle. Okej, Basilisk, nic dobrego. I Seeker, bardzo fajny Epic. No ale już go mam. Nawet dwie kopie. Sandlash, świetny czempion na Clan Bossa i na arenę do teamów, które się ruszają drugie. Dzięki pasywce swojej. O, to same niebieskie. No same niebieskie niestety. Na razie szczęście nie przyszło. Kaden, fajny czempion, bardzo przydatny na, na Faction Wars dzięki Revive, który się bardzo przydaje w Dark Elves. Jest i Astralith. No, jeden z gorszych Lego, ale przynajmniej nowa. Przynajmniej nowa. Co my tu mamy? Atakuje jednego czempiona. Yy, napełnię turn meter losowego towarzysza o piętnaście procent.
A jeżeli to jest Chris, to wszystkich zwiększa o piętnaście procent. Tutaj atakuje jednego, umieszcza dwie bomby, które mają jedną turę. E, po jednej turze wybuchają i nie można tego zablokować. I mamy tutaj, wymienia swoje H P z losowym przeciwnikiem i dostaje tu dodatkową turę. No i ma speed na arenie dwadzieścia osiem procent. No, nie jest to dobry czempion, ale jest nowy, więc to już jest lepiej niż na moim głównym koncie. Ale liczymy na więcej. Aox naprawdę fajny czempion. Skull Crusher świetny pod Clan Bossa i nie tylko. Jedyny epic z A O E na... Jest A O E, z kontratakiem na A O E. Shatterbones też dobry. Dużo manipulacji turn meter. I Sachi. Muszę się nią pobawić. Podobno bardzo mocno uderza, ale jeszcze nie miałem okazji jej przetestować. No ale liczę na drugi Lego. Na razie nic. Nic dobrego nie chce wpaść. No. Plarium, daj mi coś jeszcze. Nie samych niebieskich. Znowu? Dwa, dwa razy z rzędu. No widzę, chyba już kompletnie wyczerpałem moje resztki szczęścia. Giscard. Przyzwoity epic. W przeciwieństwie do Hexi. Mm. Tanix, tragedia. Dostajemy ją za darmo. I to już jest, jeszcze dwa shardy zostały. Czyli to jest kolejny smutny weekend w Raid. I na koniec, czy coś na sam koniec wpadnie? Niestety nie. Pan uśmiechnięty, Spikehead. No tutaj chociaż wpadł jeden nowy Lego. Astralith. No i tutaj jakiś epic pewnie. Nawet nie. Lifetaker. Rerka. No to jeszcze zobaczmy tylko, jak mi poszło w turnieju. Wkurzające, wyskakujące oferty.
Przynajmniej są dwie książki. Fragmenty. Tylko idealnie pięć i pół tysiąca punktów, żeby zgarnąć drugą książkę. No więc tak to wygląda. Jak widzieliście, drugi raz z rzędu podwójne szanse nie są dla mnie dobre. Tym razem chociaż trafiłem jakiś Lego, nie to co poprzednio. No ale na duplikat średniaka na moim głównym koncie i jeden z gorszych Lego na chociaż nowy na moim drugim koncie. Okej. Liczę na to, że jeszcze wpadnie parę shardów z Clan Bossa do końca weekendu i może rzutem na taśmę coś będzie lepszego. A napiszcie w komentarzach, jak wam poszło, czy kogoś trafiliście dobrego, czy mieliście lepsze szczęście ode mnie. Mówi do was Samael. Cześć!